Lekcja poświęcona prędkości, drodze i czasowi. Głównym tematem będzie droga, ale najpierw opowiemy sobie, co to jest z tą prędkością, drogą i czasem. Zarówno ludzie, jak i samochody, statki, a i inne przedmioty albo zwierzęta poruszają się. No i z tym ruchem związanych jest często kilka pytań. Po pierwsze, jak szybko się poruszamy? Jak daleko zajedziemy, albo zajdziemy lub dopłyniemy? Jak długo ta nasza podróż trwała, bądź będzie trwać? Z ruchem ludzie mają od setek lat do czynienia i chcieli na te pytania, takie dosyć ważne, odpowiedzieć. Z odpowiedzią na pytanie, jak szybko, związane jest pojęcie prędkości. Prędkość. Prędkość. Z odpowiedzią na pytanie, jak daleko, związane jest pojęcie drogi. Droga. A czasami się mówi długość drogi. Długość. I wtedy tutaj zastępujemy tą ostatnią literkę i wpisujemy i. Długość drogi. A z odpowiedzią na pytanie, jak długo, związane jest co? Czas. Prawda? A więc, żeby odpowiedzieć, jak szybko jedzie ten samochód, albo jak szybko idziesz, musimy podać prędkość. Żeby odpowiedzieć na pytanie, jak daleko zajdziesz, jak daleko zajedzie samochód, jak daleko popłynie statek, musimy podać długość drogi. A żeby odpowiedzieć na pytanie, jak długo będziesz szedł, albo jak długo jechał samochód, musimy podać czas. Te trzy wielkości, a więc prędkość, długość drogi i czas, są nierozerwalnie związane z ruchem. I zależność między nimi jest taka, popatrz. Żeby określić prędkość pojazdu, samochodu, psa, kota, czyli prędkość tego czegoś, co się porusza, musimy podzielić długość drogi przez czas. To jest podstawowy taki wzór, którym się będziemy posługiwali i teraz na tych lekcjach, ale i na lekcjach fizyki, począwszy od pierwszej klasy gimnazjum. To jest tak zwane równanie ruchu. No ale to zbyt groźnie zabrzmiało. Na razie zapamiętajmy tylko tyle, że jeżeli chcemy połączyć ze sobą te trzy wielkości, to musimy zapamiętać ten wzór, że prędkość równa się długość drogi podzielić przez czas. Mówię podzielić, a rysuję kreskę ułamkową, ale pamiętamy, już jesteśmy do, dobrze z matematyki, że kreska ułamkowa to jest nic innego jak znak dzielenia.
No a skoro tak, skoro mamy tego rodzaju wzór, to co on nam daje? Ano daje nam to, że ilekroć będziemy na przykład znali długość drogi i czas, to będziemy mogli policzyć prędkość. Jak się okaże z dalszych lekcji, jak będziemy znali prędkość i czas, będziemy mogli policzyć długość drogi. A jak będziemy znali prędkość i długość drogi, będziemy mogli policzyć czas. Czyli wystarczy znać odpowiedzi na dwa z tych pytań, a już trzecie można policzyć. Takie to jest miłe to równanie, ten wzorek. Na razie jeszcze do drogi nie dojdziemy, popatrzmy jeszcze na ten wzór. Czyli prędkość to jest długość drogi podzielić przez czas. Jak tą prędkość wyrażamy? W jaki sposób możemy ją określać? Popatrz. Czyli prędkość można określać w różnych jednostkach. Na przykład w samochodzie jak się jedzie, to licznik samochodowy podaje prędkość w kilometrach na godzinę. Ta literka H, H to jest międzynarodowe oznaczenie godziny. Zamiast pisać godz, co jest po polsku, przyjęło się w całym świecie pisać literkę H. Dlatego i my w matematyce i fizyce zamiast pisać godz, będziemy pisali literkę H od dzisiaj. A więc prędkość można określać w kilometrach na godzinę. Ale równie dobrze w kilometrach na minutę. Ale równie dobrze w kilometrach na sekundę. Co to znaczy? Na przykład będzie taki napis. Wytrę tą kreseczkę i dam Ci przykład. Będzie na przykład taki napis. dwadzieścia kilometrów czytamy na godzinę. Kilometrów na godzinę. To znaczy, że to coś, na przykład samochód, w ciągu jednej godziny przejedzie dwadzieścia kilometrów. A gdyby było dwadzieścia kilometrów na minutę, to by oznaczało, że ten obiekt, który się porusza z tą prędkością, w ciągu jednej minuty przejeżdża dwadzieścia kilometrów. No a gdyby było dwadzieścia kilometrów na sekundę, to by znaczyło, że w ciągu jednej sekundy przejeżdża aż dwadzieścia kilometrów. To już coś strasznie szybkiego musiałoby być, żeby w ciągu jednej sekundy przebyć aż dwadzieścia kilometrów. Prawda? Popatrzmy na pozostałe możliwości. Tutaj mamy w metrach na godzinę, na przykład pięć metrów na godzinę. To znaczy, że w ciągu godziny, na przykład ślimak jakiś przebył pięć metrów. Taką ma prędkość. A gdyby było na przykład pięć metrów na minutę, czyli że w ciągu minuty przebywa pięć metrów, jakiś inny zwierzaczek.
A tutaj na przykład pięć metrów na sekundę. Któż to pięć metrów na sekundę może przebiec? No to musi być już coś bardzo szybkiego, żeby pięć metrów w ciągu sekundy przebiec. Taką szybkość ma. Tak czytamy tego rodzaju napis. Ileś metrów na sekundę. U góry jest droga, a u dołu czas. Następne możliwości. Centymetry. Centymetry na godzinę, centymetry na minutę, centymetry na sekundę. Na przykład pięć centymetrów na sekundę. To znaczy, że w ciągu jednej sekundy przebywa pięć centymetrów. No i kolejna możliwość, milimetry. Milimetry na godzinę. Na, na przykład sto dwadzieścia milimetrów na godzinę, czyli w ciągu godziny przebędzie sto dwadzieścia milimetrów. To coś strasznie wolnego musiałoby być, taki powolny, na dodatek leniwy bardzo ślimak na przykład. Ale już na przykład sto dwadzieścia milimetrów na minutę, to znaczy, że już w ciągu minuty przebył sto dwadzieścia milimetrów. To to szybszy ślimak. Dlaczego szybszy? Bo zwróć uwagę. Tu jest w ciągu godziny, czyli w ciągu sześćdziesięciu minut, a ten w ciągu jednej minuty. Czyli tutaj bardzo wolny ślimak, a tutaj ślimak super fast, bo już sto dwadzieścia milimetrów na minutę przeby-, przebył. No a teraz na przykład pięć milimetrów na sekundę. No to może jakaś coś szybkiego, jakiś, yy, może nie ślimak, ale inny zwierzak, który szybko skacze. W ciągu jednej sekundy przeskakuje pięć milimetrów. W ten sposób możemy wyrażać tą naszą prędkość. Zawsze u góry podajemy drogę, a u dołu czas. Popatrz na taki przypadek samochodu. Ten sam samochód. I teraz ten sam samochód może jechać z prędkością dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tylko on jej nie zmienia. Jak podajemy prędkość, to mówimy czasami średnia prędkość. Średnia albo stała prędkość. Ta prędkość mu się nie zmienia. Ty wiesz z, z codziennego życia, że to jest nieprawda. Samochody przyspieszają, hamują i tak dalej. Ale takimi bardziej skomplikowanymi zjawiskami zajmiemy się dopiero w gimnazjum, dobrze? Na razie umawiamy się tak, że ten samochód jedzie ze stałą prędkością. Często nazywany, nazywamy ją po prostu średnią. No i teraz popatrz, co się dzieje. Trzy przypadki. Wszystkie startują z punktu zero trasy. Tu jest wyrysowana trasa. Połowa, pięćdziesiąt kilometrów, tu jest sto kilometrów.
No i teraz każdy z nich jedzie dokładnie jedną godzinę. Popatrzmy, ile przejedzie pierwszy samochód. Ponieważ jedzie z prędkością dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, to w ciągu godziny ile on przejedzie? Tu, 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 tu i dotąd dojedzie. Tu jest dwudziesty piąty kilometr. W ciągu jednej godziny przejedzie tylko tyle, dwadzieścia pięć kilometrów, bo taką miał prędkość. Ten drugi ma większą prędkość, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No to wyruszył i w ciągu godziny przejedzie tyle. Ciach, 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 ciach. Dotąd dojedzie. O, w ciągu godziny przejedzie tyle. Przejedzie taką drogę. A ten ostatni, dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Widzimy? Coraz szybsze te samochody, prawda? Brrr, o gdzieś tu. Tu jest dziewięćdziesiąt. Tyle przejedzie ten ostatni, który miał największą prędkość w ciągu tej samej godziny. Te odcinki, o ten, ten i ten, to co to jest? To jest droga. Widzisz? Jak znamy, bo obiecywałem to na samym początku, jak znamy dwie wielkości z tych trzech pytań, znamy prędkość i znamy czas, to mogliśmy powiedzieć, jaka jest droga. I to jest właśnie przedmiotem tej lekcji, tak naprawdę. Jak znasz prędkość i znasz czas, możesz obliczyć, jaka jest droga i być uśmiechniętym. No i teraz takie typowe zadanie. Samochód jedzie z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jaką drogę, o drogę pytają, pokona w czasie? Czyli zobacz, znamy prędkość, znamy czas, bo tu za chwilę będą nam go podawać w kolejnych podpunktach, więc go znamy. I tu będzie jeszcze jeden, o, taki znienacka u dołu. Znamy prędkość, znamy czas, no to będziemy mogli policzyć drogę. Właśnie o to nas pytają, o tą drogę. No to liczymy w takim razie. No to popatrzmy. W podpunkcie A czas jest równy trzy godziny. Prędkość dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Czyli jest tak. W ciągu jednej godziny przejechałby dziewięćdziesiąt kilometrów. O, taka jest prędkość. dziewięćdziesiąt kilometrów na, tutaj w domyśle, jedną godzinę. No to jak są trzy godziny, no to te dziewięćdziesiąt trzeba pomnożyć przez trzy. trzy razy dziewięćdziesiąt kilometrów. trzy razy więcej pojedzie. trzy razy dziewięćdziesiąt jest dwieście siedemdziesiąt kilometrów. I to jest nasza pierwsza odpowiedź. Taka jest nasza pierwsza droga w podpunkcie A.
No a teraz w podpunkcie B mówi, czas jest równy dwadzieścia pięć minut. Hmm. Znowu mamy tak, jedna godzina, to wiemy, przejedzie dziewięćdziesiąt kilometrów. No ale tu jest powiedziane w minutach. Nie wpadamy w panikę, bo pamiętamy, że jedna minuta to jest jedna sześćdziesiąta godziny, bo godzina ma sześćdziesiąt minut, prawda? Zatem dwadzieścia pięć minut to jest dwadzieścia pięć sześćdziesiątych godziny. Skoro to już wiemy, to robimy dokładnie to samo, co poprzednio. Już wiemy, jaką, ile godzin, o tyle godzin trwa czas, dwadzieścia pięć sześćdziesiątych. I robimy to samo, co poprzednio. Mnożymy przez ilość godzin. A że to jest ułamek, no to trudno, my już umiemy na ułamkach przecież działać. Bez paniki. Tu mnożyliśmy razy trzy, to była ilość godzin, a tutaj będziemy mnożyli raz przez dwadzieścia pięć sześćdziesiątych. Proszę bardzo, mnożymy. dwadzieścia pięć sześćdziesiątych razy dziewięćdziesiąt kilometrów. Skracamy sobie grzecznie. Przez ile sobie skrócimy? Tu